Jedno pióro wionęło nad tym naszym domem, gdzie w oknie brak złotego płomienia i zawisło nad nami różowym ogromem, i zawisło nad nami żałością.
W poniedziałek 30 grudnia w Zespole Ośrodków Wsparcia w Bielawie odbył się koncert Piotra Woźniaka. Artysta wystąpił przed liczną publicznością składającą się z podopiecznych ośrodka, śpiewając swoje wersje znanych utworów.
Dzisiaj w Zespole Ośrodków Wsparcia odbył się wyjątkowy koncert wyjątkowego artysty, pana Piotra Woźniaka. Bardzo się cieszę, że pan Piotr przyjął nasze zaproszenie i że możemy tym pięknym artystycznym akcentem zakończyć ten rok. Cieszę się bardzo, że nasi uczestnicy tak licznie przybyli na ten koncert i w takim skupieniu słuchają utworów pana Piotra.
Niesamowita publiczność. Jestem zaskoczony troszkę i frekwencją, i reakcją. Dobrałem trochę repertuar pod wiek upodobania tej publiczności, ale ja się bardzo cieszę, widząc tych ludzi tak wspaniale tutaj zaopiekowanych i po prostu jest im tu dobrze, więc w związku z tym przyszli również na mnie. Bardzo się cieszę z tego spotkania.
Biegli razem jak po ogień, do góry, do słońca, za doliny, za szerokie, po miłość bez końca. I czerpali z siebie sami cuda, cuda, cuda. I oczami, i ustami, jak ze źródła. Wielka burza dokoła, nad brzegami szóstego stoję, stoję i wołam, a gdzie to siódme morze? Jaki jest za nim ląd? Czy to daleko, czy to daleko, czy to daleko stąd?
Śpiewałem głównie piosenki z czasów młodości państwa, którzy siedzieli na widowni, i z czasów mojego dzieciństwa.
Tutaj są utwory taty pana Piotra, tak? Więc myślę, że to są lata młodzieńcze naszych uczestników. Dlatego takie skupienie na ich twarzach i widzę, że to był strzał w dziesiątkę ten dzisiejszy koncert.
Już ci piszą marszową pieśń, żeby łatwiej było ci nieść ten karabin malowany.
I podkuty stalą but. Świt się powoli zaczął zmieniać w moją przyszłość. I pewność, że za zakrętem drogi po wielu zdarzeniach spotkałem dawno temu siebie albo jeszcze spotkam doświadczonego o wszystko, co mi się nie zdarzy.
Tutaj bije moje serce. Ja nigdy tu nie mieszkałem. Mam nadzieję, że jeszcze w życiu uda mi się to zrobić, żeby zamieszkać tutaj. Tutaj chciałbym być. Urodziłem się we Wrocławiu, w dzieciństwie jeździłem pod Ślężę do babci, a potem już tutaj bardzo często. I rzeczywiście no, najwięcej koncertów rzeczywiście zdarza się tutaj u was. Bardzo się z tego cieszę.
Z czego można życzyć na nowy rok wszystkim podopiecznym tego ośrodka?
No takiego zaopiekowania i takiej zabawy, która rozpocznie się już z 31 na 1, przecież tutaj balem sylwestrowym, jak do tej pory. Chyba jest dobrze, no mam takie wrażenie.
Tych planów na przyszły rok jest mnóstwo, myślę, że uda się wszystkie zrealizować.
7 gór i 7 miast przemierzę i znajdę cię tam. 7 lat i 7 zim upłynie, lecz wystarczy mi sił. 7 miast przemierzę i znajdę cię tam.